Siema, siema, witam Was w dzisiejszym odcinku, w którym to przejedziemy się.
Tatranské elektrické železnice.
Nasz pojazd znajduje się już za moimi plecami. No i cóż, ruszamy w Tatry, zobaczmy, jak wyglądają widoki z okna. Tatry jeszcze trochę zachmurzone, ale miejmy nadzieję, że wkrótce to się zmieni. Tutaj zobaczcie takie dosyć nietypowe łączenie. Tutaj prawdopodobnie są jakieś urządzenia elektryczne, więc może to silnik? Swoją podróż rozpoczynam w Popradzie, czyli w 50-tysięcznym mieście na Słowacji i udaję się w kierunku Szczyrbskiego Jeziora. Będzie to nasza stacja pośrednia, ponieważ w dalszej części materiału pokażę Wam kolej zębatą, więc oglądajcie. No i proszę Państwa, opuszczamy naszą stację, ruszamy w naszą piękną, ponadgodzinną trasę. Pierwszą rzeczą, która rzuca się w oczy, a w zasadzie to w tył mojej głowy jest to, że zobaczcie, tutaj te zagłówki są dosyć niskie. A też miejcie na uwadze to, że nie jestem mega wysoki, bo mam 1,81 m, więc no tutaj naprawdę jest to dosyć niskie. Dziwne. Pierwsze zdziwienie, słuchajcie, chciałem pójść, jak to zawsze, pokazać Wam, jak wygląda toaleta, no ale no, tutaj nie ma po prostu czego pokazywać, bo w naszej jednostce toalety nie ma i zgaduję, że w drugiej również. I pierwsza stacja od Popradu, Wielki Sławków. Tak oto się prezentuje. Tutaj zobaczcie, bardzo fajna pani w równie fajnej czapce. No żartów nie ma, mamy tutaj kancelarię. Peron z gatunku tych ziemnych, ale w tym przypadku, jak widzicie, został bardziej utwardzony, bo użyto też kamieni. Zobaczcie, prawdziwy old school. No u nas w Polsce czegoś takiego to już na pewno nie ma. Co stacja, to inny peron. Tutaj naprawdę są bardzo, bardzo ostre zakręty. Zobaczcie tylko, jak nasz skład tutaj jest wykrzywiony. Zdecydowanie najwolniejszy odcinek tej trasy, średnia prędkość około 20 na godzinę i naprawdę masa, masa zakrętów. Pojawił się drugi tor, który prowadzi do Tatrzańskiej Łomnicy. Tak jak możecie zauważyć, są to tory wąskotorowe. Wjeżdżamy na stację Stary Smokowiec. Tak jak widzicie, tam już oczekuje pociąg na podróżnych, którzy chcą jechać do Tatrzańskiej Łomnicy.
A tutaj pojazdy do utrzymania przejezdności linii. Tak jak widzicie, trochę są inne niż nasze. Tutaj zobaczcie taki opuszczony, ale niezwykle zabytkowy i urokliwy pensjonat. A tutaj właśnie nasza trasa biegnie teraz wzdłuż drogi.
Pół godziny podróży już za mną, a znajdujemy się na 13 kilometrze i 600 metrze od stacji w Popradzie.
Mijam bardzo klimatyczną stację, która jest de facto taką budką. To była stacja Nowy Smokowiec, a przed nami jeszcze pół trasy. Nie minęła nawet minuta, a już meldujemy się na kolejnej stacji Sibir. No powiem wam szczerze, że trochę to przypomina jazdę tramwajem, bo przystanki są naprawdę bardzo, bardzo gęsto. Kolejna stacja w stylu takiej altanki. Zdecydowanie najszybszy fragment naszej trasy. Tutaj ograniczenie wynosi 60 km na godzinę i nasz czerwony wariat to wykorzystuje. A na przejazdach zapór brak. Nasza stacja, Tatrzańska Polanka. Słuchajcie, chyba jedna z ładniejszych stacji do tej pory. A Tatry niestety nadal skąpane w gęstych chmurach, bądź też w mgle. Kolejna już stacja na naszej drodze, tym razem jest to Nowa Polanka. Przewóz bagaży w tym pociągu wygląda bardzo podobnie jak w naszych. W naszych pociągach właśnie regionalnych są takie półki i tutaj sprawa wygląda bardzo podobnie. Naprawdę takie Polregio bis. A dla miłośników dwóch kółek mamy takie oto specjalne miejsca do przewozu rowerów. W naszym całym składzie, czyli w dwóch jednostkach, mamy ich aż łącznie 16. A na stacji pub. Mamy tutaj kofole, ale mamy też i piwo. I ciekawostka, zobaczcie, tutaj na żadnym z przejazdów nie ma niestety szlabanu i pociąg po prostu przed każdym sobie zwalnia. Przepiękny widok, dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy w Polsce coś takiego ładnego można zaobserwować z okien pociągu. Bo jeżeli jest coś równie pięknego, no to z chęcią się tam wybiorę i to dla Was nagram.
Przedostatnia stacja, czyli Popradzkie Jezioro i przed nami ostatnia, czyli Szczyrbskie Jezioro. Godzina 18:45, punktualnie docieramy do miejscowości Szczyrbskie Jezioro i teraz mamy 2 minutki na przesiadkę na kolej zębatą, bo myślę, że na to najbardziej czekaliście w tym odcinku. Tatr niestety nie widać, mamy tutaj dalej mgłę, mamy chmury i dodatkowo jeszcze pada deszcz. Tak prezentował się nasz skład, którym tutaj przyjechaliśmy, a tak prezentuje się ten,
który jest koleją zębatą.
No czegoś takiego to ja jeszcze nie widziałem. Wow, tutaj tak samo zobaczcie, dwa miejsca dla rowerów po tej stronie i dwa miejsca po tej stronie. Tutaj również połączenie jest takie samo, zobaczcie, mamy tutaj silniki, tylko teraz są nie szare, a białe. Jesteście zapewne bardzo ciekawi, czy słychać cokolwiek. Nie, nic nie słychać, tutaj właśnie muszę was zmartwić, ale jeżeli bym nie wiedział, że jest to kolej właśnie zębata, no to bym nawet tego nie poczuł, no i też nie usłyszał. Aby pokazać wam, jak bardzo stromo zjeżdżamy, zrobię eksperyment z butelką. Także naprawdę jest moc, słuchajcie, siedząc tutaj czuję, jak wyrywa mnie do przodu. Przechodząc do oceny składu, słuchajcie, tutaj już jest zdecydowanie lepiej, bo zagłówek sięga mi więcej niż do połowy mojej głowy, więc jest super. A miejsca, no to takie typowe czwórki, zobaczcie, mamy również dwa kontakty i dwa gniazda USB. Prawie zapomniałem dodać, ale w tym składzie toalety również nie ma. I jedyna stacja pośrednia na naszej trasie. A tutaj z kolei już dwa razy po trzy miejsca. Tak, proszę Państwa, prezentował się pociąg, którym właśnie tutaj przyjechałem. Naprawdę niesamowite wrażenia, każdemu polecam. I słuchajcie, szybki bieg, bo lecę teraz przetestować dla Was jeszcze, jak wjeżdża się pod górę, więc wracam tą samą trasą. Ciekawostka, tym razem nasz skład jest jednoczłonowy.
Aby si cestovný lístok označili. Svoj cestovný lístok si môžete Zakúpiť aj základný systém.
Wjeżdżam właśnie w górę i tak jak poprzednio słychać taki metaliczny dźwięk, ale jest on naprawdę bardzo cichy i szczerze, ani to nic nie szarpie, ani tutaj nie ma właśnie jakichś takich niedogodności, więc naprawdę no niesamowita technologia. A niezwykle ciekawe jest również to, że cała trasa liczy raptem 5 km i zjeżdżając pokonujemy ją w 16 minut, a wjeżdżając już tylko w 13. Zapewne też jesteście bardzo ciekawi, ile zapłaciłem za taką przygodę, no bo co by nie mówić, jednak trochę się najeździłem. Bilet 24-godzinny kosztował mnie całe 7 euro. Także uważam, że naprawdę cena bardzo dobra, bo nawet dla samej kolei zębatej warto. U nas myślę, że taka atrakcja kosztowałaby śmiało z 50 zł. No i dojechałem planowo, ponownie stacja Szczyrbskie Jezioro. Koniecznie dajcie znać, który ze składów Wam się bardziej podobał, czy ten pierwszy, czy ten może drugi. Dajcie znać w komentarzu, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie, subskrybujcie. Widzimy się w kolejnym materiale. Siema!